Cześć, dzisiaj zapakuję przesyłkę dla Engu Derkowskiego. Więc tak, yy, nożyczki pewno potrzebne, taśma klejąca, mało mi jej zostało, ale myślę, że wystarczy. Yy, I karty. Karty to Legenda Larsson, Szachtar Donieck oraz Arsenal. Tak, dobrze mówię? Chyba dobrze. Tak. Yy, I jeszcze Walencji. Chwila, tutaj sobie wezmę. Dobra, te cztery. Cztery karty. I tak. W koszulkę te karty chowam. Jak widzisz, karty są w bardzo dobrym stanie. Nie lubię bardzo poniszczonych kart. Są w bardzo dobrym stanie, więc no. Też będę boosterek z euro ci spakuję. <clears throat> Tak będziesz wiedział. Dobra, chowamy. Cyk, zaklejamy. Znajdę tylko. Ajajaj. O, już znalazłem początek taśmy. Już niewiele jej zostało, ale myślę, że wystarczy. Dobra. Okej. Tutaj ci zakleiłem. Dobra. Dalej gratisy. Nie będę pokazywał jakie. Bo to już tajemnica taka jakby. Kurczę. Dobra. A, i bo mi się już... Dobra. Dobra. Gratisy ci w booster z T-Mobile. dwanaście trzynaście schowam. Będę miał już, <clears throat> jak mówię, będę miał karty, mm, znaczy saszetki T-Mobile dwanaście trzynaście, więc jeżeli ktoś chce kupić, to, to sprzedam. Już parę osób chętnych się znalazło. Między innymi Sebek dziewiętnaście osiemset jeden. Ojej, nie chcę wejść. Co tu teraz zrobić? Dobra, myślę, że jakoś wejdzie.
Bardzo mocna ta taśma, bo aż odrywa farbę. Tutaj ci gratisy schowałem. To jeszcze chwilę. Nie mogę znaleźć początku taśmy, cały czas mi gdzieś umyka. A, już jest. Dobra. Dobra. Się poniszczył ten boosterek, ale... Oj, już mówię, koniec taśmy. Dobra. Myślę, że się nic nie oderwie. Dobra. To tak, ten... Ten boosterek. Oj, ktoś do mnie pisze, sorry. Eee, booster tutaj ci spakowałem. Gratisy. Teraz wszystko do koperty, czekajcie. Bez usztywnienia myślę, że dobrze będzie. Jak się tutaj nie poniszczy. Tutaj te boosterki zaklejamy. I jeszcze ym, tutaj adres wezmę. I to tyle. Dzięki za obejrzenie. Sorry, że tak <laughs> mało ciekawie w tym odcinku, ale nagrywam, żeby były filmiki na moim kanale, żebyście nie mówili, że rzadko ukazuje się na YouTube, dlatego nagrywam. Dzisiaj może trochę nudniej, nie wiem, może to pogoda ma taki wpływ na mój nastrój, bo jakoś dzisiaj yy, nie jestem zbyt nastrojowy. Może to pogoda jest tego, yy, jest tego powodem. Ale dobra. To tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie się wymienić lub kupić coś ode mnie, to piszcie na P W, na, na Skype'a Michał trzynaście osiemset czterdzieści. Przypominam, że mam FIFA czternaście, którą, yy, którą jeżeli ktoś chce ze mną zagrać, to piszcie. Yy, mój origin to Micha, Michol siedem. Też chętnie się wymienię. Mam tutaj też karty T-Mobile dwanaście trzynaście, ich pełno mam. Jeżeli ktoś chce kupić, bardzo chętnie. Albo się zamienić za karty T-Mobile trzynaście czternaście, to bardzo chętnie. W tym filmiku to tyle.
I cześć.